Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. Słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż, a ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Słyszeliście również, że powiedziano przodkom: nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dotrzymasz Panu swej przysięgi. Ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a co nadto jest, od złego pochodzi. Oto słowo Pańskie. Jedną z trudności, jaka nam sprawia w życiu, gdy chcemy być blisko Pana Boga, gdy chcemy przybliżać się do Niego, jest ocena własnych czynów, ocena, czy to, co robię, jest grzechem, czy nie jest. I często pada pytanie zarówno wśród młodzieży, jak i wśród osób dorosłych, czy to jest grzechem. Młodzież pyta, czy pocałunek to grzech, inne rzeczy czy grzech. Starsi może pytają, czy modlitwa na siedząco to grzech, czy na leżąco to grzech, czy jak nie byłem na mszy świętej z powodu choroby, to grzech. Więc ta ocena stawia jakiś problem. O ile skutek grzechu jest natychmiastowy, widoczny, to ocena postępowania jest łatwiejsza. Na przykład jeśli się z kimś pokłócę i później z tego powodu nie rozmawiam z kimś, to skutek jest natychmiastowy, więc od razu jestem w stanie ocenić, jeśli kogoś czy okradłem, czy jakąś inną złą rzecz uczyniłem, kiedy mam wyrzuty sumienia, wtedy problemu nie ma. Natomiast gdy skutek jakiegoś zachowania nie jest od razu widoczny, nie widać, zrobiłem jakiś czyn, ale nic się właściwie nie stało, nic się nie zmieniło, to już wtedy jest trudniej ocenić, czy zachowanie było grzeszne, czy nie było.
Jest w tym rozumieniu podejście do grzechu jako złamanie jakiegoś przepisu, przepisu w tym przypadku Bożego. I jest tak często, że mogę złamać Boży przepis, ale właściwie nie widzę, żeby coś złego się wydarzyło. I dlatego nie wiem, czy dobrze zrobiłem, czy źle zrobiłem. Podobny problem też mieli Żydzi z czasów Jezusa, którzy miłość do Boga, wierność Bogu kojarzyli z wypełnianiem przede wszystkim przykazań, ale też przepisów, które z tych przykazań wynikały. I jeśli przestrzegam tych przepisów wynikających z przykazań, to znaczy, że jestem blisko Boga, Bóg mnie kocha. Jeśli nie przestrzegam, to jest odwrotnie. Chrystus natomiast w swoim nauczaniu skupia uwagę przede wszystkim na tym, co jest w sercu, na tym, co rozgrywa się w sercu każdego człowieka, co z niego wychodzi. W tym tygodniu w Ewangelii Jezus mówił, że z serca wychodzą różne zachowania, działania, czyny. I w ten sposób pokazuje, że to jest znak miłości Bożej, że to jest obraz miłości Bożej i miłości do Boga. To, co dzieje się przede wszystkim najpierw w sercu. I gdy Jezus mówi o miłości, to słuchacze mieli pewną wątpliwość, pewien problem, że skoro Jezus nie mówi o przykazaniach, o wypełnianiu przykazań, to czy przypadkiem nie podważa ponad tysiącletnią tradycję, zwyczaje, czy nie przekreśla tego wszystkiego, co do tej pory znali, w co wierzyli. Dzisiejszy fragment Ewangelii jest kontynuacją kazania na górze, które Jezus rozpoczął od błogosławieństw. I tam Jezus nie wspomina o przykazaniach, ale o błogosławieństwach. Tydzień temu słyszeliśmy, że mówił, że mamy być solą dla świata, światłem dla świata. Więc słuchacze zastanawiają się, czy Jezus nie wnosi jakichś nowych zasad sprzecznych z ich tradycją. Jezus w fragmencie Ewangelii, który nie został odczytany, ale poprzedza ten dzisiejszy fragment, tak mówił.
aby rozwiać wątpliwości. Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż wszystko się spełni. Zatem Jezus pokazuje, że przyszedł, aby prawo wypełnić, a nie zmienić, nie zignorować. Pokazuje, że prawo samo w sobie nie jest wartością, bo ono wynika z tego, co jest w sercu. Ma wynikać z serca dobrego, ma wynikać z serca, które się nawraca, które się przemienia, które zmienia nastawienie, myślenie wobec drugiego człowieka, wobec Pana Boga. I skutkiem tego serca, które jest nawrócone, które chce czynić dobrze, które chce się doskonalić, jest życie według prawa, a nie odwrotnie. To nie prawo sprawia, że człowiek staje się bliżej Pana Boga, że lepiej Pana Boga zna, ale to nawrócone serce przybliża do Pana Boga i naturalnym skutkiem nawróconego serca, w którym panuje dobro, miłość, jest wypełnianie Bożych przykazań. A zatem Chrystus, jak to się określa, podnosi zasady moralne na wyższy poziom. Pokazuje, że przestrzeganie zasad to wynik miłości, że spotkanie z Bogiem to nie doświadczenie prawa, przepisów, to nie ich zachowanie, zmieszczenie się w ich ramach, ale jako doświadczenie Bożej miłości. Jeśli człowiek doświadczy tej wielkiej dobroci Pana Boga, jeśli się nad Nim zachwyci, jeśli się przekona, że Bóg rzeczywiście jest dobry, chce dla mnie dobra i wspiera mnie, jest ze mną zawsze, wówczas inne sprawy, wówczas przykazania stają się czymś normalnym, czymś jako wynik tego spotkania osobistego z Panem Bogiem. Żyjemy w świecie, gdzie życie nasze jest określane przez różne przepisy, zasady, paragrafy, jakby to nie nazwać, większość spraw jest określona w różnych pismach, w różnych traktatach.
przepisach, kodeksach. I stąd może też pojawiać się myślenie, że podobnie jest z Panem Bogiem, ze sprawami Bożymi, że tutaj też trzeba wypełniać, dostosować się do tych przepisów, które Pan Bóg dał kiedyś w Starym Testamencie. Tak można by powiedzieć poniekąd też dla świętego spokoju, żeby nie ponosić kary. Wiemy, że jeśli nie zapłacimy jakiegoś rachunku, nie zapłacimy podatku, jeśli coś przeoczymy, może spotkać nas jakaś kara. Możemy mieć tego konsekwencje. I również w przypadku Pana Boga takie myślenie może się pojawiać. Jeśli nie będę przestrzegać przykazań, to będą tego jakieś konsekwencje, że Pan Bóg nie będzie dla mnie przychylny, że Pan Bóg będzie z mojego powodu zasmucony, niezadowolony. Jezus pokazuje, że przykazania to nie jest to, co można, a czego nie można, ale to wynik tego, jakie jest moje całe nastawienie do różnych spraw, do Pana Boga, do drugiego człowieka. Jakie we mnie są myśli, jakie intencje, jakie pragnienia, co mną kieruje w moich wyborach, postanowieniach, w tym, co robię na co dzień. Jeśli pojawia się grzech, to pierwszym kryterium oceny powinno być nie tyle zastanawianie się, czy jest to już przekroczenie jakichś zasad, czy jeszcze nie, ale z czego się moje zachowanie, moje postępowanie wzięło, jaka intencja mi towarzyszyła, dlaczego tak zrobiłem, a nie inaczej, skąd się bierze, że tak się właśnie zachowuję, a nie inaczej. I wtedy, gdy jako kryterium uzna się miłość Bożą, łatwiej jest ocenić, czy z miłości podejmuję jakieś działanie, czy z innych powodów. Z powodu przykazań pojawiają się różne rozbieżności, czy różne też niezrozumienia, bo może być tak, że pod pozorem dobrych intencji chcielibyśmy, żeby inni przestrzegali przykazań i wtedy jest taka pokusa, żeby pokazywać, co jest dobre w zachowaniu drugiej osoby, co złe, żeby ją upominać, żeby może umoralniać.
W tym może się pod pozorem dobra może kryć się bardziej jakaś pokusa tego, żeby to moje było, moje myślenie, moje wyobrażenia były na pierwszym miejscu, żeby było tak, jak zostałem nauczony, tak jak to jest zgodne z moimi przewidywaniami. I zdarzają się sytuacje, że ktoś może zachowywać się w sposób taki dziwny, czy podnosić głos, złościć się, krzyczeć, jednocześnie tłumacząc, że to dla czyjegoś dobra, że robię tak, żeby ta druga osoba dobrze postępowała. Ale tak jak już wcześniej mówię, że tu nie chodzi tylko, żeby zewnętrznie wykonywać dobre czyny, ale przede wszystkim, żeby w sercu było to przekonanie, ta pewność, że jeśli tak żyję, tak się zachowuję, tak postępuję, to wtedy rzeczywiście to wszystko jest dla mojego dobra, dla dobra moich bliskich. Taka miłość czysta, bezinteresowna, miłość Boża jest dla nas pewną trudnością, bo na co dzień nieczęsto spotykamy tą taką miłość ofiarną, miłość życzliwą, bez uprzedzeń. Spotykamy się z różnymi sytuacjami, gdzie tej miłości brakuje i dlatego tak trudno jest ją realizować w swoim życiu. Łatwiej jest patrzeć na miłość jako na miłość Pana Boga, jako na wynik mojego dobrego postępowania. W zamian za to, że dobrze się zachowuję, to zyskuję Bożą przychylność, że Pan Bóg będzie na mnie dobrze patrzył. To jest takie ludzkie myślenie o miłości, bo każdy chyba z nas ma takie nastawienie, że na miłość trzeba zasłużyć, że trzeba być dobrym, trzeba coś robić, a wtedy inni będą mnie szanować, dobrze mnie traktować, będę kimś poważanym, kimś, z kim się inni będą liczyć. Natomiast Boża miłość nie ma w sobie jakiejś kalkulacji, nie oczekuje coś za coś, nie oczekuje jakiejś zapłaty. To jest przede wszystkim doświadczenie tej miłości, gdzie nie liczą się Jakieś korzyści, nie liczy się zasługiwanie, nie liczy się nagroda, ale przede wszystkim spotkanie z kimś, spotkanie z Bogiem, który mnie kocha, który jest przy mnie, niezależnie od tego, jak jest. Amen.